Jest czwartek, 13 listopada, godzina 14 z minutami. Po pracy przyjechałem na miejscóweczkę opieńkowo-kaniową. Zobaczymy, czy cokolwiek urosło. Pospacerujemy chwilkę. Przyjechałem z Piotrkiem, Piotrek tam chodzi. Zobaczymy, czy będą jakiekolwiek znaleziska. Parę kań muszę znaleźć. Trochę opieniek. Tu jak widzicie nacięte. O, pierwsza opieńka już jest. Pewnie będzie z grubych. Oczywiście. Zobaczcie, jakie opienie. Tu jest, widzę przede mną druga. Bardzo spokojnie trzeba będzie chodzić i poszukiwać takich opieniek. Parę kań muszę znaleźć, bo zostałem poproszony. To muszę tym osobom zebrać. A czy będą, to zobaczymy. Jak na razie nie widać żadnej. Mógł ktoś przejść i pozbierać, ale powoluteńku się pospaceruje. Najważniejsze, że po wyjściu z pracy zrobi się spacerek. Człowiek odpocznie chwilę. A grzyby są tylko dodatkiem. Rozglądam się, ale nie widać. Ostatnio znowu tu byliśmy w weekend. Nawet nie w weekend, byliśmy w 11 listopada. I tutaj zbieraliśmy. Także może nie być za wiele grzybów, bo tylko te, które nie dojrzeliśmy przez 2 dni i to, co wyrosło od tamtej pory. Najdziwniejsze jest to, że nie widzę żadnej opieńki. Ale zobaczcie, jaka piękna pogoda. Słoneczko świeci, w oddali słychać maszyny z wycinki lasu. Gdzieś tam panowie pracują i wycinają. A ja na spacerku.
Miałem tutaj nie przyjeżdżać parę dni, żeby tutaj las odpoczął. Jednak Piotrek po przyjeździe mnie poprosił, że chce jechać na opieńki. To jesteśmy. I już mam kolejne. Tym razem trzy. O, takie grubaski. Są dwie. I tutaj jest trzecia. Już ją podejmuję. O, też grubasek fajny. To są opieńki czy nie? Tak jest, taka duża opienia jest. O, zdrowiusieńka. Tu widzę coś mniejszego obok. O, tu robaczywe chyba. Tu już zdrowe. Tu łepek i jest jeszcze jedna. Bardzo są ciężkie do dojrzenia, ale jak się wolniuteńko pospaceruje, to coś się wypatrzy. Mówię, nie będzie to takie zbieranie jak ostatnio, bo za często tu bywam, ale jest to naprawdę, uwierzcie mi, tu w okolicy jedno z dwóch miejsc, w którym są. Są i kolejne. Opa. Zobaczcie, jakie piękne kępeczki. Próbuję dobrze złapać, żeby ją obciąć. Są w tych trawkach, ale trzeba iść cały czas jedną rejeczką, żeby wypatrzeć takie maluteńkie statko, bo jak się przejdzie dwie rejki dalej, to już ich nie widać z tych traw. Tutaj to nie są opieńki.
Kania, zobaczcie, są już klapnięte. Musiał tu być przymrozek. O, jest pierwsza kania jakaś taka w miarę. Zobaczymy, czy się będzie nadawała. Jeszcze tak. Już lekko podmarznięta, ale jeszcze się nadaje. O, tu coś widzę. Dużego, dużo opieńki. Tylko większe, większe trawy i od razu są. Zobaczcie jakie. Czyż ona nie jest piękna? Zdrowiusieńka. Tu jest mniejsza, następna. A nawet dwie. Tu widziałem kanię, już do niej dochodzę. Ale czuję, że już będzie. No nie, tej nie bierzemy. Tutaj też tej nie. Widzę, że jest przymarznięta. Tu jest ładniejsza. Schowana pod trawą. Jest biała, ale robaczywa. Trzeba ją wyciąć przy samym tym. Zaraz ją sprawdzimy. Patrzcie. Jest robaczywa. Nie. Nie ma co. Tu widzę kolejną kanię, ale też już widzę, że jest ciemna. Nie biorę jej. Przede mną widzę kolejną kanię. Już się do niej udaję. Widzicie, taki spacereczek. Nie chodzi się daleko. Stamtąd przyszedłem. Małe zygzaczki. I tyle wystarczy. Zawsze coś w koszyku już jest.
Każdy pewnie by chciał więcej, ale po pracy w listopadzie to jest najpiękniejsze, że w taką pogodę można pospacerować. Coś widzę po prawej stronie. Już się tam udam. Wiaterek. Widzicie te opieńki tu przede mną? Dwie młodsze, dwie starsze. Ale coś jest. Najpierw weźmiemy te młodsze. Teraz te starsze troszeczkę. Nie, ta już się nie nadaje. Widzę kolejną kanię. Dlatego idę w tym kierunku, ale zaraz będę wracał. Są dwie kanie. Jedna większa, druga mniejsza. Widzę też opieńki, tu większe, tam mniejsze. Kania. Dobra. A tutaj, co to, jedna opieńka pomiędzy innymi grzybami jest? Zobaczcie jaka typowa pierogówka, jak ja je nazywam. Tu widzę mniejsze, ale tutaj też są inne grzyby. To nie tylko opieńki. O, tu są trzy. Grubasek i dwa maluszki. Piotrka nie widać. Nie wiem, gdzie on tam pobiegł. Ta robaczywa, widzicie? Ma jedną dziurkę. Tu już jest w porządku. A tu w drugą stronę. Tu widać dziurkę. To wyrzucimy.
Tam też coś jest. Czy to opieńki? Niestety nie. To nie są opieńki. Dobra, wracam do miejsca, gdzie zboczyłem po kanie, żeby dokładniej obejść te miejsca. Bo dno w koszyku już pełne, a to jest ten duży kosz. To jest szansa, że będzie tego więcej. Nie wiem, ile my tu chodzimy. 13 minut. 13 minut nagrania. Widzę małą kanię. Kuleczkę. Teraz, że już są przymrozki, to ją biorę. Normalnie bym takiej nie wziął, ale wiem, że za chwilę i tak by nic z niej nie było. Tam coś jest, ale to nie są opieńki. Za żółte od spodu. Tak. To są inne grzyby. Tutaj przy pniaczku też inne grzyby. Widzę przede mną jedną kanię. A tutaj są chyba opieńki. Tylko chyba już przemarznięte. Tak. Te już są przemarznięte. Ale, o, tutaj kolejna kępka, ale tam są świeże. Tam jest kania. Zobaczmy też tutaj. Coś mi te nie pasują. A nie. Zdrowe. Także mogą być, ale nie chcę takich. Wolałbym takie, jak są tutaj. O, taka. Ona od razu widać, że jest ładniejsza i zdrowiusieńka. Tutaj chyba te się nie będą nadawać, ale sprawdźmy.
No dobra, ta by jeszcze była. Ta też. Na sosik. A ta też jest zdrowa. Może coś z tego jeszcze. Ta jest robaczywa. Tu widzę jaśniejsze. Dobra, tutaj też. A te strasznie wilgotne. Zdrowa. Dobra, nie będę takich wilgotniaków brał. Wolę tutaj spojrzeć za tymi lepszymi. Piękności. Duże, ale piękności. No tutaj maluszek. Tu jest kolejna. Zdrowiusieńka. <clears throat> Tu ich jest całkiem sporo. Tylko czy się będą nadawać? No i jeszcze nie są takie tragiczne. Pierwszego sortu nie są, ale tragedii nie ma. Dobra, takich już nie. Tu są ładniejsze. Niestety traw przy tym się zbiera bardzo dużo, ale wiedząc, że za chwilę będzie ciemno, lepiej poprzebierać w domu. Opa! Nie, te robaczywe.
Tam są, tu są. Nie ma tak tragicznie. Myślałem, że będzie gorzej. 2 dni. 2 dni temu tu byliśmy. I 2 dni temu już nie było co zbierać. Już było na koniec wyzbierane w miarę dokładnie, a jak się okazuje, niedokładnie. I ciągle są. No nie piękna. I zaraz będę miał kosz pełny. To nie są opieńki marnatowe, ale jak ktoś będzie robił z nich pierogi, to na pewno mu wystarczą. Nie wiem, kto jeszcze je dostanie. Dopiero wracając będę obdzwaniał, kto jest zainteresowany. Dwie osoby wstępnie były chętne, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. No ta robaczywa, a ta zdrowa. Tu coś jest. Dużo ostatnio było deszczów, dlatego liczę, że za 2-3 dni następny wysyp tu będzie. Odsłoniłem nogą trawkę i kolejne wyszły. Czy coś jeszcze będzie? Czy to już koniec? Definitywnie. No nie, nie jest to koniec.
Ta robaczywa. Ta nie. Ciekawy jestem, jak tam u Piotrka. Nie pokazuje się, więc prawdopodobnie zbiera. Zobaczymy to przy samochodzie, ile mu się udało zebrać. O, jest Piotrek. Jak tam, Piotruś? Zobacz. Piotrek. Zgadza się. To jak chcesz, to chodź tu bliżej, bo zobacz. Takie. No to chodź, chodź, chodź. Bo tutaj są, a już mam pełny koszyk. O tu zobacz, rosną, chodź. Będziesz zbierał. Rozumiem. No to chodź. Chodź tutaj, tutaj masz całą kubkę, to se zerwiesz. Bo ja już mam komplet, to wiesz. Ja jeszcze parę dozbieram. Takich pojedynczych, większych. I będzie dla mnie wystarczająco. Słucham? No, Piotrek. Prawie połowa listopada. No prawie. Tak. No ja ze 4, ale już się do nich nie dogrzebę. Także nawet nie próbuję. Mówię, chodź, chodź, Piotruś, nie szukaj, chodź. Tu będziesz miał, no ale ja już nie mam gdzie. Dobrze, jak tak uważasz, to okej. Ja już mówię, koniec, Piotrek niech sobie dozbiera. I nie wiem, ile jesteśmy. 30 minut w lesie. Więcej raczej nie. Ja już kończę grzybobranie. Nie wiem, ile jest nagrania. 24 minuty. To jeszcze chwilkę wam dogram. To uzupełnienie koszyka do końca. Piotrek tych tutaj nie chce. Trudno. Ja zbiorę kilka jeszcze. Tu są takie ładniejsze, widzę. Zobacz jakie. O.
Cały czas. Zaraz kończymy. Dobra, jest już w sumie czubaty koszyk. Nie ma co tutaj kombinować. Piotrek, widzicie, się schyla i zbiera. Jest 20, prawie 6 minut. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Zbiór, jak widzicie, jest taki. Trzymajcie się cieplutko jeszcze raz. I do następnego razu. Cześć.